Cześć. Mam okazję dzisiaj zaprosić Was na biwaczek w nietuzinkowym miejscu, bo nad warmińskim wodospadem. Słychać już szum wody. Mam nadzieję, że miejscówka Wam się podoba, bo mi bardzo. Jest to warmiński wodospad, który został ukształtowany przez naturę, ale te kamienie to pozostałości po starym młynie, który kiedyś tutaj stał i funkcjonował. Nie wiem jak Was, ale mnie dźwięki wody bardzo relaksują. Z obozem muszę się troszeczkę oddalić od tego miejsca, bo jak widzicie, jest tu pełno ścieżek. Dużo ludzi tu przyjeżdża. Nie wiadomo, czy ktoś wieczorkiem nie przyjedzie sobie. Ale już mam miejsce. Bliziutko. O, gdzieś tutaj. Wykorzystam któreś dwa drzewa, żeby pociągnąć linkę. Równy teren. Żadnych górek ani dołków. Trochę słychać szum. I tak jest w sam raz, idealnie. Bo jak jest za głośno, no to może być problem w nocy ze snem. A tak jest perfekcyjnie, bym powiedział. Mam dzisiaj fajnego usypiacza. Szum wody. No dobra, to może teraz przedstawię Wam mojego nowego kumpla, bo tak nazywam swój nowy rower. A to dlatego, że bardzo go lubię jak dobrego kumpla. Nowy towarzysz przygód. Marin 4Corners z tego roku. Gravel na stalowej ramie. Przeznaczony pod wyprawy, bardzo dalekie wyprawy. I właśnie na tym mi zależało, by móc zapakować ekwipunek na rower i mieć możliwość jazdy po każdej drodze.
W ogóle jaki piękny kolor, zielony taki, opony w stylu retro. Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że moja dzisiejsza wyprawa rowerowa na biwak jest moją pierwszą wyprawą w życiu. Tak wygląda mój bikepacking. Wykorzystałem to, co mam. W tym drybagu pod siodłem, którego przytroczyłem paskami kompresującymi do siodełka, do stelaża siodełka. Tutaj zabezpieczyłem piankową otuliną, żeby nie podrapać sztycy. W worku znajduje się śpiwór i bielizna do snu. W tej torbie pod ramą mam narzędzia do roweru, pompkę, zapasową dętkę i jakiś tam zestaw naprawczy. W tej płetwie przewoziłem kamerkę, portfel, klucze. Telefon mam w uchwycie, w ogóle bardzo fajny uchwyt, cały metalowy. Wkręcasz, wyjmujesz telefon, sztywny. Na najgorszych, na największych drganiach, jak zakręcimy, to nie ma opcji, żeby telefon wydostał się z tego uchwytu. W ogóle dzisiaj jest biwak z minimalistycznym sprzętem. Moja ulubiona forma biwakowania. Pod gołym niebem. Ze względu na robactwo rozwiesimy jeszcze moskitierę. Zobacz, rano otwierasz oczy i widzisz coś takiego. No jak tego nie kochać? Mam kilka tych odcinków parakordu. To jest główna linka o długości 8 metrów. I moje schronienie gotowe. Dzisiejsze moje schronienie mogłoby się składać tak naprawdę z trzech przedmiotów. Moskitiera, śpiwór i materac. No a teraz czas na kolację. Zgłodniałem troszeczkę. I wędlina. Jak widzicie, dużo nie potrzeba mi do szczęścia.
Cisza, spokój, las, biwakowe schronienie. Siadam na glebę, nie mam żadnych stołków. Typowe biwakowanie latem. Nie trzeba targać dużo sprzętu. Wezmę jeszcze tą koszulkę, żeby ją przepłukać. Przyniosłem przefiltrowanej wody, prawie 2 litry. O, koszulkę też wypłukałem z potu. Pamiętajcie, że nie wolno używać żadnych chemicznych detergentów przy źródle wody, nawet jeśli jest to zwykłe szare mydło. W ciągu dnia, jak sprawdzałem pogodę na aplikacji, to miało padać jutro, ale po południu. Teraz sprawdzam, zaktualizowało się i mi pokazuje, że od 5 rano opady. No i chyba jestem zmuszony rozwiesić to ponczo. Nie będę ryzykować. No dobra, zrobiłem szybką akcję. Dobrze, że zabrałem cały komplet linek, czyli linka główna i 4 odciągi, bo się przydały. Pamiętajcie, żeby zawsze zabierać komplet linek. No i tak to wygląda. Wspomagam się światłem z czołówki, żebyście dobrze to widzieli, bo robi się już ciemno, a nie chcę podkręcać za mocno ISO na GoPro, bo będzie na ekranie ziarno i będzie brzydki obraz. No i dobra, ja już jestem w środku, przebrany do snu. Wszystkie moje rzeczy są razem ze mną pod daszkiem. To ja będę kończyć relację na dzisiaj. Odezwę się rano. Zobaczymy, jak będzie z tym deszczem. Patrzcie, ile jest komarów próbujących się dostać.
Dzień dobry. Ale piękny poranek. Śpiew ptaków. Spałem bardzo dobrze. Twardo 6 godzin. Jeszcze bym pospał. Ale chcę już wstać, żeby w miarę wcześnie wyjechać stąd. Bardzo spokojna noc. Komfortowa i wygodna. Aż nie chce się wstawać.
Po przefiltrowaniu nadaje się bezpośrednio do picia, nawet bez gotowania. Idziemy na kawę. A, no i kawusia jako główny składnik przecież w młynku. Wrzuciłem wszystko do tej siatki. Będzie się wygodniej szło. Grzmi. Idzie stamtąd burza. Niestety nie mogłem dopić do końca kawy, bo idzie burza, zaczyna padać. Muszę się chować i to przeczekać. Pod ponczem spakuję ekwipunek.
Jeśli się zastanawiacie, czy da się spać w deszczu pod ponczo, którego wymiary to 210 na 145 cm, to ja powiem, że oczywiście, że się da. Z tym, że teraz jak siedzę, to jest ok na tej wysokości ponczo. Bo gdybym miał się szykować do snu, to obniżyłbym linkę niżej po to, żeby deszcz nie zacinał mi na obrzeża śpiwora. Jak najniżej. Powoli przestaje padać, więc zbieram swoje rzeczy i ruszam w drogę. Jestem spakowany i gotowy do drogi powrotnej. Dziękuję, że oglądałeś i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć.